Taki wzmacniacz lampowy amerykańskiej firmy Ameritron AL-811H. Jest to wzmacniacz na czterech lampach 811. Jest to taka trochę bardziej rozbudowana wersja od wzmacniacza Ameritron AL-811. Ten z literką H jest zbudowany na czterech lampach. No i ma tutaj oba kondensatory regulowane poprzez takie przekładnie planetarne. Natomiast ta wersja bez literki H, AL-811, ten kondensator antenowy jest bezpośrednio ośka wyprowadzona na zewnątrz, na gałkę i tutaj nie ma tej przekładni, więc tylko się różnią tutaj w budowie tym, że tutaj przekładnia jest tylko na kondensatorze anodowym w tym trzylampowym wzmacniaczu, natomiast w tym czterolampowym przekładnie są na obu kondensatorach zastosowane. No i oczywiście z uwagi, że cztery lampy, to ten wzmacniacz może dać trochę więcej mocy od tej wersji trzylampowej. Za chwilę pokażę wnętrze wzmacniacza jednego, jak i drugiego. No i ten właśnie Ameritron AL-811H no, wymaga trochę tam przyglądu i dobrania lamp. Po prostu coś tam w nim nie gra. Także będzie to wszystko sprawdzone i myślę, że uda się naprawić kolejne urządzenie.